Daleko stąd istniało królestwo, którego światło pochodziło z gwiezdnego kryształu. Pewnej nocy kryształ zniknął, a świat pogrążył się w mroku. Alina, młoda strażniczka, wyruszyła na niebezpieczną wyprawę. Uzbrojona w starożytny miecz i magiczny kompas, podążała w głąb nieznanych krain, by odzyskać kryształ. W Dolinie Cieni stawiła czoła cienistemu wilkowi, który próbował odebrać jej światło. Odwaga pomogła jej pokonać strach i ruszyć dalej. Na skraju lasu spotkała starą czarodziejkę, która podarowała jej magiczną latarnię, zdolną rozpraszać mrok. Jej siła zależy od twojego serca, powiedziała staruszka. Dotarła do wieży, gdzie czekał złodziej Mroczny Mak. W epickiej walce Alina użyła blasku miecza i latarni, by go pokonać i rozproszyć jego moc na zawsze. Alina umieściła kryształ na szczycie wieży, a światło ponownie rozświetliło królestwo. Ludzie wiwatowali, a mrok został pokonany. Pod gwiazdami Alina wiedziała, że jej historia stanie się legendą. Prawdziwe światło pochodzi z serca.